Zdrowych i spokojnych i pełnych rodzinnego ciepła świąt Bożego Narodzenia, odpoczynku od codziennego zabiegania oraz chwili zadumy, wszelkiej pomyślności w nowym roku 2023 oraz spełnienia w życiu osobistym, jak i zawodowym. Tradycją rzec można, Kevin sam w domu i chociaż go nie lubisz, nie powiesz nikomu. Tradycją rzec można, potraw 12 i chociaż ich nie zjesz, uśmiechniesz się ładnie. Tradycją rzec można, rozmowy o tym, co nieświąteczne. I chociaż masz czasem dość i z rodziną spędzisz czas serdecznie, wesołych świąt życzy Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog oraz z Podróże Vlog. Życzę wszystkim najserdeczniejszych, najspokojniejszych, wesołych świąt, radości, zdrowia, pokoju. Oby ten rok 2023 był rokiem dobrym, spokojnym, bez wojen, bez kłótni, bez konfliktów w rodzinie, wśród znajomych, przyjaciół. W miłości byłoby ok, żeby wszyscy, którzy są samotni, oprócz rodzin, którzy by znaleźli sobie partnerki, partnerów, żeby wszystko było po naszej myśli. Pozdrawiam, życzę Wam wszystkim cudownych chwil spędzonych z rodziną, z przyjaciółmi, w gronie najbliższych. Wszystkiego najlepszego życzę Wam Misiowaty, czyli Michał N. Pozdrawiam.